No i witamy piętnastego sierpnia. Jesteśmy dzień przed koszowaniem. Z tej bomby <clears throat> koniec końców doleciało gołębi trzydzieści. W zasadzie doleciało, czy do, dojechało trzydzieści. Natomiast no już ich tutaj tyle nie ma. Później działo się to tak, jak tam mówiłem, że one sobie latały koło domu, bla bla bla. W sobotę były na osiemnaście, przyszły dobrze, w niedzielę były na trzydzieści, przyszły dobrze, w poniedziałek były na pięćdziesiąt, przyszły dobrze, we wtorek były na pięćdziesiąt, przyszły dobrze. Tam jakieś pojedyncze braki się pojawiły. Wczoraj były na jakieś tam dwadzieścia kilka z przygodami. No, część tam się schodziła popołudniem, ale generalnie no jakoś to tam w miarę było. Fizycznie jest ok. Dzisiaj rano wypuszczone na oblot te, które przyszły gdzieś tam po południu czy wieczorem, no to wiadomo, że trenowały sobie. A wczoraj z przygody brakowało czterech, jeden dzisiaj doleciał. No a dzisiaj tak jak sobie wystartowały, poleciały sobie latać, no to tak sobie wystartowały, że te tam siedem sztuk, które było później, no to sobie, znaczy które przyleciało później, to sobie wylądowało po dziesięciu minutach, a reszta towarzystwa poleciała gdzieś w cholerę na półtorej godziny. Z tej wycieczki do tej pory jeszcze nie ma trzech gołębi, także coś przyleciało, coś odleciało. No jest na zegarze dwadzieścia trzy sztuki, czwarty jest czarny jeszcze bez tipesa, bo on na przyporządkowaniu był jeszcze w trasie z tej pięćdziesiątki, ale doleciał, więc sobie jest. Gdzieś tutaj towarzystwo kąpiemy, wykąpiemy, jest koło południa, no niestety jest jak jest. No i no co, no to są dwadzieścia, dwadzieścia cztery na tipesie i trzy te późniaki, chyba trzy albo dwa, nie wiem jak to z tym lataniem. Jednego to widzę, drugiego tu widziałem, może są trzy. Yy, to, to sobie tam jest jak jest. Chodźcie się kąpać, niuńki. Nie wiem, czy będą miały chęć, czy nie. Może się mnie wstydzą. Myślę, że się wykąpią. Natomiast no, te, które są, fizycznie prezentują się bardzo dobrze. Wyglądają ładnie. No są gdzieś ze dwa takie troszkę chudsze, ale generalnie jest ok. Tutaj no też to będzie jeszcze okazja trochę za ten okres wywózkowy podziękować, bo no samemu bym nie ogarnął temat, a Pomocna dłoń wyciągnięta została do mnie, bardzo mnie to cieszy i bardzo, bardzo to doceniam. Także <clears throat> odbyło się to jakoś tam, udało się to jakoś tam odbyć. No martwi to, że mimo tego, że coś dolatywało, to coś tam ginie. Trudno się mówi, no ja im do głów nie wejdę. Fizycznie są przygotowane naprawdę na dobre latanie. Tempo mają na oblotach bardzo dobre. No i co więcej. Myślę, że zdrowie to akurat im tutaj dopisuje. Nic tu się nie działo od tej bomby w zasadzie jakoś tam poważnie. Był jeden taki moment, że mi się trening nie podobał, coś tam były te dwa dni problemy z trawieniem, no ale gdzieś to było przyuważone, dlatego nie były na wywózce w czwartek, a w sobotę. No ale już od tego czasu te pięćdziesiątki robiły bardzo dobrym tempem, aż tutaj koleżka, który mnie tam to zabierał, też ze swoimi gołębiami się zdziwił trochę chyba, że nadążały, ale nadążały, więc no tutaj to był dobry prognostyk, natomiast no czy to się w jakikolwiek sposób gdzieś tam na cokolwiek przełoży, szczerze wątpię. Jest jak jest. No. Co, na kapie jesteśmy po locie numer osiem albo siedem, jakoś tak. Dalej jest pięć z sześciu, był moment, że były cztery z sześciu, jeden się gdzieś tam zawiesił, ale doleciał na tygodniu i już jest ok. No niestety ten sezon, tak jak mówiłem, sezon rozpłodowy był zaniedbany i myślę, że to ma przełożenie na to, że jednak no, zaczynają się już troszkę cięższe też loty, a tam dalej mnie w szpicy nie widać. Natomiast no, procentowo są te gołębie, bronią się, no ale, no ale nie, nie ma w pierwszej trójce papudraków, w pierwszej dziesiątce też się nie zdarzyło, więc no jest bida. Trochę człowiek do czego innego był przyzwyczajony, natomiast no też były gołębie wysłane pod finał. Myślę, że jak się zaczną loty o dłuższym czasie trwania, to może się gdzieś coś tam pokaże. Taką mam cichą nadzieję. Towarzystwo dzisiaj już po południu nie będzie latać, jest gorąco. Jutro rano też już nie będzie latać z tego tytułu, że boję się tej wycieczki też, chociaż z jednej strony to nawet by mnie osobiście wywiózł na dziesięć kilometrów, żeby złapały, o co chodzi. Start, powrót, ale no jak trafi mi się przygoda, no to będzie dupa zbita, więc nie będę kusił losu. Do kąpieli oczywiście jest dolana jodalina, jak zawsze. Woda zlana, rano jeszcze dostały jakąś tam wodę z elektrolitem, no bo to po tym lataniu to tam wodę z elektrolitem dostały, nie będę mówił, że nie. Na karmę jakieś aminokwasy i energoprobio. Jutro z rana trochę karmy, znaczy wieczorne karmienie normalnie. Jutro rano karma czysta, woda już czysta. Dzisiaj po południu czysta, jutro cały dzień czysta.
Wieczorem koszujemy. No mam nadzieję, że się uda wytypować. Trochę popatrzę sobie w zegar, jak to siadało, jak one wchodzą, jak z tych treningów gdzieś tam trochę zeszyt. No i coś myślę, że się uda, że się uda wytypować. Kąpiel jest dzisiaj, jutro nie wiem, czy im wstawię. Jak będzie tak gorąco, to może też im wstawię. Gdzieś tam koło południa, znaczy żona im wstawi, bo mnie nie będzie, bo w robocie. Dlatego no też dzisiaj to ja sobie mogę na nie popatrzeć, jak one się zachowują. No i co, no tak jak mówię, no sezon już generalnie zobaczymy, lot zweryfikuję. Szkoda tych dużych strat, no jakby ich tu zostało z pięćdziesiąt na pierwszy lot, to myślę, że byłoby fajniej, ale z drugiej strony zaniesie się dwie małe klateczki i wystarczy. Z tych oczywiście gołębi, jak będę na lot wybierał, jak coś mi się fizycznie nie będzie podobało, to zostanie. Jest ich mało, trzeba je poszanować. Normalnie to po prostu wszystkie by musiały lecieć. A tutaj no na pewno zostają te trzy późniaki. Ja jakoś w przyszłym tygodniu trochę uruchomię na jakieś wywózki. Mówię, na pewno by te zostały, znaczy na pewno w normalnej sytuacji poszłyby wszystkie oprócz tych późnych. Natomiast no jest jak jest, więc jak włożę dwadzieścia, a nie dwadzieścia cztery, to też nie będzie źle. I tak jest bida, i tak jest bida. Nie ma co liczyć, że trzydzieści na raz siądzie. No ale będziemy patrzeć, co się będzie działo. Zawsze to jakieś urozmaicenie, adrenalinka już jest odczuwalna, więc ja na to czekam. To choćby był jeden, to go zaniosę, bo no brakuje mi tego. Brakuje mi tego, więc tak to się będzie, będzie się odbywać. A co to z tego będzie, nie wiem. O, to dzisiaj doleciało z wczoraj, a i tak się poszło wykąpać. Także może nie będzie źle. Pozdrawiam.